Rywalizacja w kategorii Super Jedynek, Super Artystka już rozstrzygnięta. Jest ze mną Ewelina Lisowska. Witam Cię, Ewelino.
Witam.
Ewelina Lisowska, która zgarnęła statuetkę w kategorii Super Artystka. Jeszcze niedawno rozmawialiśmy, Ewelina, że to chyba najmłodziej obsadzona kategoria tutaj w historii e, festiwalu. No i młode artystki dzisiaj na scenie walczyły dzielnie. E, Wynik wszyscy znamy. Ewelina Lisowska super artystką roku dwa tysiące trzynastego tutaj na festiwalu w Opolu. Jakie emocje?
Emocje strasznie duże. Nie spodziewałam się, że uda mi się tę statuetkę zdobyć. Jestem mega szczęśliwa, naprawdę. Aż nie wiem w ogóle, co powiedzieć. Będzie naprawdę fajnie postawić coś takiego na półce. <laughs>
A w kategorii jakiejś tam hierarchii własnej, nagród muzycznych, plebiscytów, ta statuetka, jakie ona dla Ciebie będzie miała znaczenie? Jakie ma?
To jest chyba taka moja pierwsza poważna statuetka, więc na pewno będę z nią miała wiele miłych wspomnień i będę na nią patrzyła z sentymentem. <laughs>
A czy to jest tak, że myślisz już o tym, że Opole może dla Ciebie, dla e, Twojej kariery muzycznej oznaczać e, jakąś, nie wiem, poważną trampolinę, odskocznię? To jest ważny moment?
Pewnie tak. Wydaje mi się, że akurat jest to jeden z takich najważniejszych festiwali w Polsce, więc bardzo się cieszę, że mogłam tutaj wystąpić i że zdobyłam właśnie tę nagrodę.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.